Cicho mucha. Hej, ja jestem Manio e, i niedługo wyjeżdżam do Irlandii. Niedługo to znaczy jutro, tak de facto. E, jadę na praktyki do Microsoftu, na wakacje i mam zamiar nagrywać vlogi z mojego tam pobytu. Więc to jest pierwszy e, z nich, jest to pod, tak, początek podróży de facto e, i moje pakowanie się. Pierwszy raz wyjeżdżam gdzieś na dłużej niż tydzień, dwa, e, wobec czego w ogóle zacząłem myśleć, tak, co będę potrzebować, co nie, jak będę żyć i tak dalej. E, więc popatrzmy na to, co pakuję do mojej walizki. Większość walizki zajmują mi ubrania. Między innymi takie rzeczy jak bluzka z długim rękawem, e, kilka t-shirtów, koszulka z krótkim rękawem na cieplejsze dni, jakiś podkoszulek do niej, czarna koszula z długim rękawem, e, koszulki sportowe, spodenki sportowe. Potem przechodzimy do e, e, kąpielówki, majtki, skarpetki, e, jakieś długie skarpetki jedne, cienka bluza, grubą będę miał na sobie w podróży, e, duży ręcznik, potem przyjdzie też kolejna, kolejna mały ręcznik, parasolka, bo ma bardzo, bardzo padać, e, klapki, na co dzień w domu nie noszę, ale może się mi się przydadzą, przedłużacz do prądu, tak jak pamiętamy, w Irlandii jest inny format gniazdek, wobec czego mam adapter, no ale i tak do tego adaptera będę chciał podłączyć potem przedłużacz, żeby mieć więcej opcji. Biorę też ze sobą Steadicam na wypadek, gdybym chciał nakręcić jakieś fajne ujęcia. No i zestaw e, śrubokrętów na wszelki wypadek, co miałoby się nie stać, tak? Zostało tylko teraz ścisnąć to wszystko w tej walizce i jakoś ją zamknąć. Oprócz walizki e, biorę także plecak. W plecaku głównym elementem będzie laptop, buty do biegania, które nie zmieściły mi się już w torbie, e, i pozostałe rzeczy wokoło elektroniczne.
Takie jak na przykład myszka bezprzewodowa, powerbank, dysk twardy, czyściutkie dwa tera na nowy materiał, ładowarka do laptopa, ładowarka do telefonu, ładowarka do aparatu, kabel Ethernet, kabel U S B, kabel jack-jack, e, obiektyw i aparat, e, i mikrofon, i kabelek do mikrofonu. Te rzeczy akurat pojawią się tam później, jak skończę nagrywać. E, a także notatnik na wypadek, gdybym chciał coś zapisać. No i oczywiście kosmetyczka z pastą do zębów i jakimiś tam minimalnymi przyborami do mycia. E, to są rzeczy, które biorę. Jeśli będę czegoś potrzebować na miejscu, no to po prostu to kupię. Nie można ze sobą wziąć całego mieszkania, tak? A też nie ma sensu to specjalnie. Ja jestem w miarę minimalistą, więc, więc biorę tylko tyle rzeczy. No jeszcze tam szczoteczkę do zębów zapomniałem dodać do tej listy, ale to dopiero będę brał e, jutro rano, jak będę wylatywać. No. E, także to tyle na ten krótki vlog. Mam nadzieję, że się jakoś przyczyniłem do, do tego, jeśli ty gdzieś będziesz kiedyś jechać, e, to będziesz miał jakieś pojęcie, co ja wziąłem, co ty możesz potrzebować. No. Także do zobaczenia po weekendzie, kiedy to pojawi się pierwszy vlog z podróży i pierwszych tutaj wrażeń w nowym miejscu.